Cześć, tu Patrycja z Pychatkowe Rękodzieło. Dzisiaj chcę Wam nagrać krótki haul zakupowy z, z Actiona, który mnie tak naprawdę zaskoczył, bo nie spodziewałam się, że akurat to będę kupować już teraz, a mamy wrzesień. I z jednej ze stron na Facebooku, jakichś grup skrapowych, dziewczyna sprzedawała kilka mniej lub bardziej potrzebnych mi rzeczy, ale na które się czaiłam już jakiegoś czasu, więc stwierdziłam, że kupię, bo chcę w końcu to wypróbować. Na razie pozwolicie, że przełożę trochę i zaczniemy od Actiona. Tu kupiłam chusteczki dla mojego psiaka. Akurat jeszcze tych nie wypróbowywałam, bo do tej pory kupowałam też z Actiona, ale inne, a wypuścili znowu jakieś nowe, więc zobaczymy. A on akurat nie przepada za wodą, mokrymi rzeczami, ale akurat te chusteczki do wycierania lubi. To, co mnie najbardziej <laughs> zaskoczyło, nie zaskoczyło, już kilka osób yy, pisało czy pokazywało na grupach nie tylko actionowych, też yy, świąteczne rzeczy. Ja ogólnie dzisiaj wybrałam się do Actiona po yy, halloweenowo-jesienne dodatki. Mam tutaj niedaleko mnie taki cały skwer, gdzie jest Pepco, Teddy, Action. I nie ukrywam, że i w Teddym, i w Actionie <laughs> względem Halloweenu pocałowałam tak zwaną klamkę. Mamy dzisiaj bodajże siódmego września, a po jesieni w sklepach nie ma już śladu. I tak jak rozmawiałam z panią z Actiona przy kasie, tak jakoś często bywam, więc już mnie kojarzą, to uprzedziła mnie, że dobrze, że wzięłam te bloki, bo jak planuję robić coś świątecznego, to początkiem października już będzie wjeżdżał nowy rok. Więc lekko mnie zszokowała, więc nie ukrywam, że wróciłam, bo mam w tym roku trochę kartek do zrobienia między innymi. I tak jak na wierzch kartki używam jednak naszych, no, w większości polskich firm papierowych. Mam jeszcze zeszłoroczne całą kolekcję, tą czerwoną od Craft O'Clocka, prawie całą, jeszcze jedną tą zimową niebieską też z Craft O'Clocka. Została mi jeszcze jedna kolekcja zeszłoroczna i trzy czwarte tej tegorocznej jest Alchemy of Art. I to po prostu będą na kartki na przód, a papierów actionowych używam do spodów i do oklejania środków.
Więc kupiłam trzy świąteczne. Do wyboru były cztery, ale ten czwarty był w takich odcieniach czarnych, już bardziej noworocznych, więc zrezygnowałam. Pierwszy jest taki czerwono, powiedziałabym standardowy, ale to zaraz oglądniemy. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, bo u mnie jest dzisiaj średnio ciekawe słoń-, yy, światło. Jest godzina szesnasta, a ja pomimo słońca na zewnątrz popaliłam wszystkie światła. Tu nie wiem, no zgaszę Wam, mam nadzieję, że to faktycznie nie wyjdzie za ciemno. Nie mam innej lampy. Na pierwszej jest, papiery są jednostronne. Czekajcie, bo jeszcze rachunek wywalę. E, tu jest bodajże dwadzieścia cztery. Tak, dwadzieścia cztery jednostronne papiery. I każdy jest chyba inny, więc pozwólcie, że sobie z Wami przeglądnę. Jeśli kawałek papieru mi ucina, to przepraszam, wybaczcie. Moja kamerka nie ogarnia całości. Tu mamy takie coś bardziej w brązie. I zaciekawiło mnie to, że cały papier jest gładki, a tylko jeden, jedyny róg ma parę gwiazdek pozłacanych. Nie wiem, czemu to miało służyć, no ale tak zrobili. Tu mamy ciastka, taką łączkę ciastkowo yy, jodełkową, tylko nie ukrywam, że te ciastka takie mają tą buźki trochę creepy. Przynajmniej w większości, bo tu na niektórych to po prostu oczu nie widać albo oko zlewa się już z uśmiechem. Jest to w ramce drewnianej ze złotą lamówką po środku. Tu mamy łączkę z, z krzatami. Nawet ładnie wygląda. Są takie buźki przystępne. Tu mamy tagusie. No ja nie przepadam za angielskimi, no ale tam do jakichś takich paczek wymiankowych mogą być. Tu mamy następną krateczkę w kolorach zieleni i takiego białego, beżu. Tu jest też taki właśnie też następny dziwny papier. W ogóle ta kolekcja jest po prostu pod takim względem złoceniowym dziwna. Bo tu jest zielony z takimi matowo-złotymi i pozłacanymi pół na pół. Więc szczerze mówiąc, na D L-ki to tak będziemy się ciąć, to tak albo kawałek tego matowego, albo się utnie kawałek złotego, w zależności jak będzie się cięło. Chyba że po prostu środek się, chociaż faktycznie jedna cała złota, chociaż nie, bo to napisy idą w jedną stronę, no to też nie. Tu mamy taki następny papier. Pół na pół, pół choinek złotych, pół zwykłych. I też nie, nie utnie się tak, tylko trzeba iść tak. Dlatego mówię, to ten. No tutaj standardowo mamy kalendarz adwentowy.
Zawsze do czegoś się przyda. No i tu mamy następne. No tutaj katusze pół biedy, no bo tutaj utniesz. Tak, tu można zrobić tak jakby na pół na pół, że taką jakby ozdobny ten. Tu mamy taką gładką drewnianą. Nie są to dechy, tylko tak jakby jednolite drewno. Czy jest tu pikseloza? No raczej ja nie widzę. No mi tutaj ładnie przypomina po prostu powiększoną dechę jakąś. Tu jest następna łączka, już taka normalna. Tu są takie też gałązki choinkowo-owocowe. Tu mamy dechy. Tu jest bodajże pudełko do złożenia, przynajmniej według tej instrukcji. I do złożenia jest kokardka. Jest takie ciemnoczerwone, matowe pudło ze złotym tutaj napisem, że prezent dla Ciebie. Ha, zrozumiałam kawałek angielskiego. I jest trzyczęściowa kokardka do złożenia. Fajnie można byłoby sobie to zostawić na wzór, bo ja nie mam takiego wykrojnika. Tutaj jest następne drewno. No ja też nie ukrywam, że wzięłam to właśnie ze względu na spody drewniane i krateczki. Ja większość krateczek lubię. No tu jest następne takie pół na pół. I chyba też tak się, a jak się uprzeć, to też można zrobić takie łączone. Tutaj są takie różne kółka, jakieś do prezentów, na jakieś listy dodatkowe, ten. Nie mam jeszcze pomysłów, no ale tak jak pani mnie uprzedziła, <laughs> za dwa trzy tygodnie może już świątecznych nie być, będzie wjeżdżało noworoczne. A że yy, tak jak u nas Action jest sporym sklepem, to tak dział hobbystyczny trochę dla mnie leży. Nawet jeśli jest, może tak, są nowości, ale jest mały wybór. Na przykład tak jak dziewczyny pokazują mi, że jest na przykład pięć wariantów, to u nas nigdy nie jest więcej niż dwa albo trzy. Tu mamy też taką łączkę piernikową, jest jakiś zielonek, tu już takie bardziej normalne ciastki, chyba jakiś domek z dzwoneczkiem, serduszkiem. Tu są takie duże kartki na kartki albo na jakiś ten. No i tutaj znowu jest, tam było na zielonym, tu jest na takim bordzie też pół na pół. Ni to pociąć, ni to co. No, gwiazdki to standardowo, można bez problemu w prawo, w lewo. Tu są też takie kartki już podłużne, można z tego takie fajne zrobić większe tagi czy coś. I to jest ten jeden, jeden czerwony. Pozwólcie, że go na razie odłożę. Następny jest w kolorach biało-błękitnych, czyli taki już bardziej nieświąteczny, ale zimowa wersja.
I też dwadzieścia cztery jednostronne papiery, gramatura dwieście trzydzieści. No. I tu jest taki fajny. Nie wiem, czy to będzie w ogóle widać. Poruszam Wam to, że może zobaczycie. Ale ogólnie jest tak, że tło jest matowe, ale te wszystkie drzewka skrzą się delikatnie, tak jakby tu jakimś śniegiem. I one pod palcami też czuć, że są lekko wypukławe. Więc tak jakby były takie pośnieżane. To mi się bardzo podoba, bo jest takie jak na actionowe papiery bardzo realistyczno żywe. Podoba mi się taka delikatna łączka. Tutaj mamy niebieską, niebiesko-szarą kratę i też te niebieskie, cienkie paseczki są wypukłe i lekko błyszczące. Tego błysku nie ma za dużo, ale jest. No tutaj taki mamy papier, ale też on pod palcami nie jest taki gładki, więc tak jakby tutaj coś było, chociaż nie ukrywam, że nic się nie błyszczy. Ale ja lubię coś takiego. Takie jakby, nie wiem, no... Mi się to kojarzy, że już zasypiasz, gdzieś tam się pali w pokoju kominek. Ja zawsze mi się rodzice przypominają, bo ja zazwyczaj na święta śpię w salonie. Yy, razem z moim psem, bo reszta sypialni jest pozajmowana. I po prostu zawsze uparcie, jaka by nie była pogoda w święta, ja się upieram przy kominku. Wolę zakręcić kaloryfery i proszę rodziców, żeby zapalili w kominku. Po prostu zasypiam. Jeszcze tak na ostatniej jawie otwieram, uchylam oczy i choinka mi się tak właśnie błyszczy, że nie ma, nie widzę bombek, tylko takie właśnie zamazane w oczach błyski. I tu mamy tagusie, są napisy i tagusie też, nie wszystkie, ale napisy w tagusiach są lekko wypukłe i one są tak jakby nie, nie silikonowe, ale tak jakby czymś pokryte. I te niektóre też. Przynajmniej te, te prostą czcionką są normalne, te taką czcionką wywijaną są też czymś pokryte. Tak samo mamy tutaj z tymi gwiazdkami. Tło jest gładkie, to takie te mniejsze gwiazdki z tego co tak czuję też, ale duże gwiazdki też są czymś pokryte i też się lekko błyszczą. I tu w ogóle taki cały, większość tego papieru taka jest, bo tutaj też jest, tło jest gładkie, te gwiazdki na tle też, ale te wszystkie gałązki, szyszki są czymś pokryte. Szyszki chyba nie. Szyszki nie, ale wszystkie gałązki są lekko czymś pokryte, lekko takie wypukławe. No tu jest taka Łączkoza. Gałązki fajne, jelonki już by mogła, mogli sobie odpuścić. I tu jest tak samo. Tu jest taka łączka choinkowa. Te zwykłe, choi-, choć zwykłe, te choinki niepokryte śniegiem są gładziutkie. Te tak jakby wyciągnięte naprzód, pokryte śniegiem. Śnieg jest wypukły i lekko błyszczący. Tu zastanawiam się, bo te gwiazdki są takim dziwnym materiałem, czy one nie są świecące w ciemności. Ale nie widzę. Jak przetestuję, to Wam później dopiszę w razie W. I tutaj też mamy normalne napisy, są gładkie, te takie wywijane są czymś pokryte. Przynajmniej większość pod palcami czuję. Tu jest gładkie, takie przypruszona choinka, kropkowana. Tutaj też śnieg i pod jelonkami, i na choinkach, tylko tu jest bardziej chropowaty. Tego błyszczącego błysku błysku jest dużo więcej. Tu tak samo gałązki z tymi takimi różnymi orzeszkami. Czyli gałązki są gładkie. Te niebieskie, nie wiem, czy to widać na filmie, ale te niebieskie części, czyli kawałki już owocków w czapeczkach, czy te owocki na gałązkach, one są już błyszczące, tylko pokryte czymś niebieskim. Nie jest to biały śnieg, tylko niebieski. No tu jest biała decha. Tutaj tak samo jelonki są błyszczące. Tu, tutaj czuję też te niektóre napisy, te na biało są czymś pokryte. Tu jest gładka choinkoza, gałązkoza można powiedzieć. Tu jest taki niby śnieg, ale nie ukrywam, że to jakoś mnie nie zachwyciło. No i śnieg jest wypukły, można powiedzieć, że lekko świecący. Krateczka oczywiście jest świecąca, tylko w tym momencie świecące są te, te najciemniejsze paski. Tu jest taki widoczek gołych drzewek. Tu jest gładki, kwiatki i gałązki. Tu jest następne pudełko. Hm. Takie niby choinka. Czyli to jest zamknięcie od góry. No trzeba to będzie na pewno porozcinać, poskładać. Przepraszam, że tak Wam uciekam, ale tutaj lampka mi się, z lampki mi zjeżdża. Tu jest taka gwiazdkoza. Aha, i to już jest ostatni, jeśli chodzi o ten niebieski.
I co mnie zaskoczyło, nie zaskoczyło, na pewno jakbym nie widziała wcześniej kolekcji od świątecznej, od, przepraszam, Alchemii. Tak, Alchemia of Art wypuściła w tym roku różową kolekcję świąteczną. A czyli papiery są niby uniwersalne, chociaż tam jak oglądałam prezentację tych papierów u... Pierwszy raz oglądałam u Scrapkate, to papiery są z jakimiś kwiatami. Dla mnie to są róże, takie nie za bardzo świąteczne, ale są dwa rodzaje dodatków. Jedne dodatki do wycinania są ślubne i jedne dodatki do wycinania są świąteczne w różowym kolorze. Ok. Ja za bardzo za różem nie jestem, ale szczerze mówiąc nie mogłam się dzisiaj powstrzymać. No i standardowo dwadzieścia cztery jednostrony, dwieście trzydzieści gramatura. Na ciemnym tle różowe kropeczki, laski cukrowe. Tu jest łączka z kubeczkozami i zielone kubeczki są błyszczące. Różowe są zwykłe, a to, gdzie jest zielone dodatki, to troszkę zielone dodatki są błyszczące, błysku, błysku. Tu jest taka śnieżynka. To chyba śnieżynki są, są gładkie, nie ma żadnego błysku. Ten arkusz mi się podobał, jest taki ciemny, przyciemniany, nie ma białego. Ten róż jest taki jakby, czyli ten, to co powinno być białe, jest takie jakby lekko niebieskawe. Tu pączkoza. To mi się wydaje, że to już widziałam jakieś takie arkusze pączkozowe już w zeszłym roku. Pączki zielone, znaczy zielone części są błyszczące. Tutaj mamy ten i tutaj jest to samo. Zielone części, takie ten są na, na błyszcząco. Może nie całe, bo tutaj środek nie jest błyszczący, ale okrąg jest chropowaty. To jest tak jakby wysypana posypka na takim beżowym, brudnym tle. Tu są choinki z ciastkami, jakieś buty. Tu mamy serduszka, łączkę. Yy, tu mamy różowe coś. Tylko weźcie co, zaszczelcie mnie. Ja nie wiem, co to przedstawia. Czekajcie, ja to przekręcę przodem do siebie. To jest tak jakby na pudełku. Na jednym pudełku stało kilka mniejszych pudełek. Tak jakbym miała to powiedzieć, tą kompozycję tutaj. Na tym. No ale tak jak mówię, te papiery mają służyć do oklejania środków i do No jak robię kartki warstwowe, no to, to ten taki najspód na samym dole do tego oklejania, a na samym wierzch będą już szły papiery naszych polskich producentów. Tu jest następna taka łączka. Tutaj mamy też zielony, zielony się błyszczy. Gwiazdki są takie wypukłe. Tu mamy, ale w tym niebieskim chyba nie było kalendarza adwentowego. Wiecie co? Poczekajcie chwilę, ja muszę sprawdzić jeszcze raz. Ale wydaje mi się, że w niebieskim kalendarz adwentowy mi nie mignął. Czyli niebieski jest typowo zimowy. Tak, niebieski jest typowo zimowy, a te są typowo świąteczne. Tutaj, a, taka kropkoza, gałązkoza. Powiem Ci tak, powiem, powiem Wam tak. Ten różowy nie, nie porwał mnie. No jest kilka arkuszy, które mi się podobają. Na pewno podobają mi się te błysku, błysku. Ale całość po prostu tak. Gdyby nie to, że to kosztowało poniżej dziesięciu złotych, to podejrzewam, że nie brałabym tego różu, no ale tak to się nie mogłam powstrzymać. Gdzieś tu do jakichś kartek na pewno wciepnę. Mm. Tu jest taki neutralny. Jak miałabym z tego wybrać, to tak naprawdę zachwyciło mnie z cztery, z cztery kartki, raczej nie więcej. Dobra, to tyle jeśli chodzi o Action. Tam jeszcze były i te takie naklejki, te takie do wyciskania, ale ja tego nie brałam, bo nie ukrywam, że ja wolę wycinanki od producentów, tym bardziej, że będę też od nich te główne papiery używać, więc kompozycja by się lepiej układała, chociaż też z zeszłego roku tam pozostawały mi jakieś resztki, więc trzeba to, przepraszam, zużyć. A następną rzeczą, jaką kupiłam, to są te zakupy ze strony, z jakiejś strony na Facebooku skrapowej. I szczerze mówiąc, to kupiłam, bo po prostu było w zestawie. Dziewczyna nie rozdzielała zestawu. Tu jest ten długopis z foliami do pisania. To już jakiś czas temu, chyba jeszcze w zeszłym roku, czy na początku tego było szał na tym. Ja to ogólnie mam, ale nie rozpakowane, więc planuję to sprzedać. Do tego też jest jeszcze cała rolka srebrnej, nawet nie otwarta, z tego co widzę, srebrnej folii. I piszę też, bo mówię, specjalnie to sprawdzałam, tutaj piszę, że ta folia jest odpowiednia do tego pena akurat z zestawu, więc to spokojnie można jako zestaw sprzedać. Tu się jeszcze muszę dziewczyny dopytać, czy on był używany, bo widzę, że z jednej strony jest otwarty. Jakby był, to sobie zostawię po prostu ten, a swój nie, nieużywany po prostu wystawię do sprzedaży. To, na czym najbardziej mi zależało w tym zestawie, to po prostu jest nagrzewnica z pudrami do embossingu. To jest zestaw startowy do embossingu. Yy, no, nowoczesnej kaligrafii, rysunku reliefowego, też tam ten. I do tego jeszcze dorzuciła, to jest przezroczysty do embossingu, tylko to nie jest puder, tylko no, ci co embossują, to wiedzą, o co chodzi. Dorzuciła mi do embossingu to i cały ten zestaw. Ja ten zestaw już wyciągnęłam, żeby zobaczyć, czy faktycznie jest cały. No i w tym zestawie są trzy pudry. Złoty drobny, srebrny drobny i srebrny brokat. Bo to tak się nazywa, tak, tak to nazwali. To jest srebrny puder, złoty puder i brokat srebrny. Do tego jest cienki dwustronny. Z jednej jest taki cienki, cienki, z drugiej jest taki bardziej, widać, że było chyba coś używane. Ten, no i jest nagrzewnica. Jeszcze tego nie wypróbowywałam. Podejrzewam, że będę wypróbowywać z Wami, żebyście się pośmiali ze mną, jak mi to idzie produk- produkcja tego. Nie wiem, czy ona jest dobra, czy nie. Wiem, że tą nagrzewnicę już widziałam kilka razy na różnych stronach. I widziałam też, na którymś zlocie już dziewczyny używały. Co ma być, to będzie ważne, żeby działało. Przy mojej ilości, co planuję produkować, to mi się wydaje, że ta nagrzewnica starczy mi spokojnie. I to jest tyle, jeśli chodzi na obecną chwilę o zakupy wrześniowe. Nie wiem, czy coś jeszcze będę planować, więc na razie nie żegnam się z Wami i zobaczymy.